Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o rekinie Cooka, a konkretnie o jego niezwykłym sposobie na polowanie wzdymającej się głowie. Rekin Cooka, znany również jako rekin tęczowy, to gatunek występujący w ciepłych wodach Oceanu Spokojnego, Atlantyckiego i Indyjskiego. Zazwyczaj można go spotkać w pobliżu raf koralowych, gdzie kryje się w szczelinach i czeka na swoją zdobycz. Rekin Cooka ma charakterystyczne, smukłe ciało z długim, spiczastym pyskiem. Jego skóra jest pokryta małymi, ciemnymi plamkami, które nadają mu tęczowy wygląd. Ale to, co czyni go naprawdę wyjątkowym, to jego niezwykły sposób polowania. Gdy rekin Cooka wykryje zdobycz, wciąga powietrze do swojej jamy gębowej, co powoduje, że jego głowa się wzdyma. To sprawia, że jego pysk staje się znacznie większy, co pozwala mu na pochwycenie większej ilości zdobyczy. Wzdymającą się głowa rekina Cooka to niezwykły przykład adaptacji ewolucyjnej, która pozwala mu na skuteczne polowanie w jego naturalnym środowisku. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o rekinie Cooka, fascynującym drapieżniku, który zamieszkuje wody wokół Australii. Rekin Cooka jest znany ze swojej charakterystycznej, wypukłej głowy, która przypomina balon. Ta niezwykła cecha jest wynikiem obecności specjalnej tkanki, która pozwala rekinowi na szybkie i gwałtowne przyspieszenie podczas polowania. Dieta rekina Cooka składa się głównie z ryb, kałamarnic i innych mniejszych rekinów. Jest to drapieżnik oportunistyczny, co oznacza, że nie boi się atakować ofiar większych od siebie, jeśli nadarzy się okazja. Rekin Cooka jest gatunkiem żyworodnym, co oznacza, że samice rodzą żywe młode. Ciąża trwa około 100 dni, a młode rodzą się już w pełni rozwinięte i gotowe do samodzielnego życia. Mimo że rekin Cooka jest drapieżnikiem, nie stanowi zagrożenia dla ludzi. W rzeczywistości jest to gatunek rzadki i zagrożony wyginięciem.